Witajcie, zapraszam na Solastę. Jest duża szansa, że wielu z Was nigdy nie słyszało o tej grze, a wielka szkoda, bo jest to coś naprawdę bardzo fajnego, niesamowitego dla wszystkich fanów gier fabularnych. Jeżeli lubisz R P G, wyprawy do podziemi, zbieranie artefaktów, e, pedeki, nagrody za questy, mordowanie potworów, odkrywanie zagadek, rozmawianie z bohaterami niezależnymi, przekonywanie ich, żeby z wami nie walczyli. Czasem wam się uda, czasem wam się nie uda i będzie walka, a czasem zdarzy się jeszcze coś dziwnego. To jeżeli którekolwiek z tych rzeczy, które wymieniłem, podoba wam się i lubicie to w grach, to to jest gra dla, właśnie dla, dla ciebie, mój widzu. Bazowana jest na piątej edycji Dungeons and Dragons Podziemia i Smoki, papierkowego R P G, i jest ona bardzo, ale to bardzo blisko trzyma się um, oryginału, trzyma się, e, trzyma się właśnie piątej edycji. Nie mają co prawda e, licencji na używanie oficjalnych nazw i tak dalej, więc stworzyli swój własny świat, swoje własne jak gdyby odzwierciedlenie, ale znajdziecie tutaj wiele, wiele, wiele podobieństw, podobne umiejętności, podobne klasy, rasy, nazwy zaklęć i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli znasz, poza tym wszystkim, co właśnie powiedziałem, jeżeli znasz e, piątą edycję i dodatkowo lubisz R P G, to jest to tak zwany, jak mówię na zachodzie, must have, musisz to kupić e, i zagrać, ponieważ zakochasz się w tej grze. W tej chwili, na dzień dzisiejszy, w chwili nagrywania, czyli w drugiej połowie marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gra jest dostępna na Steamie, Gogu um, i to chyba wszystko, mogę się mylić, e, G O G i Steam. Um, Możecie kupić tą grę i zagrać w wczesny dostęp, Early Access. Gra jest troszeczkę kanciasta, zdarzały mi się błędy, zdarzało mi się, że wróg się zakleszczył gdzieś, e, jego tura trwała e, przez dwie minuty czasu rzeczywistego, albo um, podbiegł do mnie i nie wiedział, co zrobić, czy mnie zaatakować, czy też nie, i po prostu stał tam chwilę. Um, ale nic, co zepsułoby grę. E, sporo takich małych rzeczy, ale nic, co zepsułoby grę, e, zmarnowałoby, usunęłoby mi save'y albo coś takiego. Także gra jest dobra, taka jak jest. Gdyby wyszła, e, myślę, że zagrałbym w nią, trochę ponarzekał, ale dalej byłbym zadowolony. Niemniej jednak to jest wczesny dostęp, dopieszczą ją jeszcze, dodadzą wiele rzeczy, dalej pracują nad nią, ale jeżeli spojrzycie gdziekolwiek, wszyscy, którzy w nią grają i wiedzą, czego się spodziewają, prawda, nie oczekują, nie wiem, pierwszej osoby, następcy Skyrima, tak, czy czegoś takiego. Wszyscy, którzy wiedzą, czego się spodziewają i zagrają w tą grę, są naprawdę zadowoleni. Więc jeżeli ten mój kilkuminutowy, ta moja zajawka, to co wam powiedziałem, nie zachęciło was jeszcze do zagrania w tą grę, to powinniście się teraz wyłączyć, ponieważ zacznę troszkę przynudzać.
I opowiem wam o tym e, dogłębnie. Zacznę teraz wchodzić w detale i, i rozwlekać, więc e, jeżeli to, co usłyszałeś, usłyszałaś, nakręciło cię i chcesz zagrać w tą grę, zapauzuj wideo, idź kup tą grę, zacznij ją ściągać i wróć tutaj, obejrzyj resztę tego filmu. W innym wypadku zapraszam cię, teraz porozmawiamy o detalach i, i, i o czym tak naprawdę, o co tak naprawdę chodzi w tej grze. Studio Tactical Adventures, które pracuje nad tą grą, stworzyło ją. Jest studiem niewielkim, założonym niedawno i e, można wyczuć pasję, kiedy oglądałem wywiad z nimi. Naprawdę chcą zrobić tą grę. Co lepsze, większość ludzi, która tam pracuje, to są gracze R P G. To są ludzie, którzy grają w R P G, gry e, stołowe, gry planszowe, więc znają temat jak gdyby i wiedzą, co zrobić, żeby oddać klimat i, i odczucie gry R P G. Ja grałem partym czteroosobowym, grałem paladynem, kapłanem, e, złodziejem i em, magiem. Jak powiedziałem, nie ma oficjalnych nazw, ale są bardzo podobne klasy, e, podobne domeny do tego, które znamy z podręcznika. Gra posiada wiele, wiele mechanik, które na przykład inna gra, Baldur's Gate, nie posiada, które zostały z niej wycięte, ponieważ tak Larian Studio, które robi Baldur's Gate trzy, takim pasowało, taką robił mechanikę, taki świat. I ponownie nie chcę ich tutaj jakoś tutaj jechać po nich. Szanuję to, co robią i robią naprawdę świetną robotę. Kupując i grając w grę taką właśnie jak Solasta, nie spodziewaj się mega grafiki, cudownych efektów, aczkolwiek nie wiem, czy mają ray tracing, ale gra świateł w tej grze jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Jeżeli podkręcicie detale, to cienie robią robotę, robią naprawdę niesamowitą rzecz. I od razu widać, że jak powiedziałem, wiedzą, co robią, ponieważ widzicie takie kreseczki między mną a potworami, kiedy biegam? Te kreseczki to są linie wzroku, kto nas widzi. Czyli gra, gra daje nam od razu, gra, twórcy dają od razu wiele podpowiedzi, ułatwień mechanicznych, które sprawiają, że gra się nam lepiej, która sprawia, że my jako gracz nie musimy się martwić o jakiś tam bullshit, po prostu gra nam mówi, kiedy, gra wie, kiedy być grą, a kiedy stać się, e, przełamać tą czwartą ścianę i powiedzieć, e, słuchaj, e, prze-, odejmiemy teraz troszeczkę z naszej e, tutaj imersji, ale tylko po to, żebyś wiedział, co robisz i gdzie jesteś. Więc bardzo to lubię, bardzo to szanuję.
W przeciwieństwie do Baldur's Gate e, można odprawiać, nasi, nasi magowie mogą odprawiać rytuały, rytuały, czyli zaklęcia, które my możemy rzucać bez wydawania spell slotów. Tego nie było w ogóle w Baldur's Gate. Jest podany czas, czyli na przykład niektóre walki, kiedy walczyłem z wampirem, lepiej iść walczyć e, za dnia, pomimo tego, że walczymy pod ziemią. Chodziłem, walczyłem z taką wampirzycą, mordowała mnie chyba z siedem razy, aż zobaczyłem, że są okna. I co mój e, kapłan rzucił najprostsze zaklęcie, taką sztuczkę magiczną, e, w cantripem rozbił e, deski, które były zabite okna i wpadło światło słoneczne i wampir się przestał regenerować, ponieważ w świetle słonecznym zaczął się palić, więc nie mógł regenerować punktów życia. I nagle ta wampirzyca stała się banalnym przeciwnikiem i ja jeszcze bardziej pokochałem tą grę. Łotry są bardzo potężne, potrafią załatwić dwu-, trzyosobowe party zwiadowców w pojedynkę, rzucając dobrze. Magowie są mega potężni, są wspaniali, kapłani też. Każda klasa ma swoje pięć minut, ma moment, żeby zabłyszczeć. Nie mogę się nachwalić tej gry. Jeżeli się wahasz, zastanawiasz, szukasz dobrego er pe gie, nie wahaj się, kup. Warunek jest warunek. Przestroga może taka, pamiętasz, że to jest early access i gra jeszcze nie jest skończona i mogą pojawić się tutaj błędy. Ja skończyłem wszystko, co było do skończenia, czyli kończymy party, jeżeli przejdziemy wszystko, co mamy, co nam dają twórcy w tym wczesnym dostępie, kończymy na szóstym poziomie, dostajemy poważną misję do wykonania i gra się kończy z takim cliffhangerem lekkim. Ale powiem wam, że gdybym miał więcej czasu, to odpaliłbym ją teraz, stworzył nowe party w innym składzie. Może zamiast kapłana wziąłbym dwóch paladynów, nie wiem, albo wojownika, dwóch kapłanów. Coś bym zmienił, coś bym... E, Tu widzicie, rzucam właśnie rytuał wykrycia magii, Detect Magic, wykrycie magii i dopiero po wykryciu magii możesz poszukać, co masz magicznego w ekwipunku, bo normalnie nie wiesz. I jeżeli masz coś magicznego, możesz to zidentyfikować kolejnym rytuałem bez palenia spell slotów. Jak widzicie, tu mam właśnie rytuał identyfikacji. Trwa dziesięć minut, jest darmowym zaklęciem, ale nie możesz tego zrobić w walce albo, albo gdzieś, gdzie jesteś ścigany, zagrożony. E, więc e, to jest, to jest to, czego mi brakowało, to jest to, czego szukałem. Ode mnie ta gra dostaje, e, nie wiem, dziewięć, osiem na dziesięć, e, jest bardzo mi bliska. Już ją kupiłem e, i będę ją śledził, jej postępy. Zachęcam Was też do zakupu, jeżeli kochacie R P G i macie jakąś tam pasję właśnie do gier i co lepsze, jeszcze znacie piątą edycję D and D, to, to będzie dla Was gra roku, obiecuję Wam to. Hmm. Ode mnie to na tyle.
Trzymajcie się, do następnego razu. Wrzućcie komentarze, łapki, uderzcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego update'u. I to wszystko na dzisiaj. Do następnego. Cześć.